Ty w finale stanęłaś za, właśnie za Magdą i Milanem. E, dlaczego taka decyzja?
Okej. Okay. No to tak, dla mnie byłoby mm, absurdalne stanąć y, za y, Kubusiem, ponieważ tak jak mówię, mm, nie uważałam, że będziemy y, się kolegować po programie, więc z jakiej racji miałabym y, dać mu dodatkową przepustkę, jakby do...
Czyli masz żal do Kuby.
Wy... No powiem tak, no Boże, no nie mam żalu, tak, ale to, był, ale to jakby to były cały czas świeże, już na to, o, już na tą porę nie mam żadnego żalu, tak, ale na pewno jakaś tam emocja była do mnie w stosunku do niego, tak. No też może na pewno to, że on nie był szczery wobec mnie, a ja jestem taką osobą, że ja wolę, żeby ktoś mi szczerze powiedział, yy, niż żeby chodził i gadał do kogoś. No Kuba właśnie taki był, że no to trzeba sobie obejrzeć odcinki.
A z czym on nie był szczery?
No wielokrotnie było tak, że on chodził, yy, mówił inne rzeczy po, nie wiem, do Natalii, mówił różne rzeczy do innych uczestników. Też miejmy to na uwadze, że każdy tam miał swojego hotelowego przyjaciela i żeby teraz wszystko to złączyć w jeden odcinek, no to się po prostu tego nie da, ale każdy tam chodził i się doradzał. Ja na przykład później z Natalią non stop chodziłam i się doradzałam i dopiero później wszystkiego się dowiedziałam od Natalii. To jeszcze było w programie, ale to już później to nie, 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 nie było jakby to pokazywane, tak? Yy, także mm, no ja też uważam poniekąd, że zostałam trochę ośmieszona przez, yy, przez Kubę. Nie wiem, on też do mnie mówił, że ja zostałam zraniona. Dobrze, no jakby ja tam płakałam, ale tak jak mówię, ja jestem kobietą, ja też mam tą stronę uczuciową i emocjonalną. No chciałam tam y, po prostu być y, no, mocną osobą, ale w pewnych sytuacjach się nie da, tak jak sytuacja ci wychodzi poza kontrolę. Y, I, i, i każda z nas z dziewczyn, jak, jakby było można zobaczyć w programie, y, nie radziła sobie w pewnych sytuacjach i no niestety my też tam byliśmy codziennie pod wpływem alkoholu. I może gdybyśmy nie byli pod wpływem alkoholu, to wtedy tak naprawdę by się nic nie działo, bo my wszyscy siebie byśmy traktowali w bardziej taki sposób, um, taki, żebyśmy olewali siebie, to co do siebie mówimy. A wiadomo, że zawsze alkohol podkręca sytuację i ma jakieś nawiązanie do kolejnych czynów, bardziej nawet tych romantycznych. I, i, i... No i mówię, i tutaj, tutaj po prostu yy, oglądając yy, hotel, no może on, on źle interpretował sytuację, bo po pierwsze ja nie zostałam zraniona, tylko ja byłam bardzo byłam przebodźcowa- przebodźcowana i ja też nie umiałam sobie z tym poradzić, że mm, No, że nie było też, no że może tak, że nastawiałam się też na to, że będę dłużej w programie, a że po prostu nie ma, nie ma takiego faceta, który też spodobałby mi się charakterem. Tak, no bo ja nie będę ukrywała, że żaden z panów mi się nie spodobał charakterem. Na mnie nie robi żadne wrażenie, jak ktoś ładnie, ładnie się wypowiada. Na, dla mnie naprawdę ważniejsze są cechy charakteru. Nie wiem, ja na przykład ja mam różne spo, sposoby wypowiadania. Najczęściej y, lubię prostolinijny sposób wypowiadania. Ja nie potrzebuję na siłę się produkować, y, bo to widać, że to jest sztuczne. Tak, najważniejsze, kto jaki ma przekaz, czy to jest jakby no, do, do, do zrozumienia. To tutaj, to tak jak mówię, no niektórzy, niektórzy z panów to byli takie po prostu czarusie na mnie, to, to, to nie jest mój klimat, nikt mnie nie kupi takim czarowaniem, bo ja jestem konkretna dziewczyna i ym, no im bardzo musiałabym udawać. Ja bym się w pewnym momencie w tym po prostu pogubiła.
Czyli gdyby nie Kuba, to nikt.
No tak.
A uważasz,
Kuba, bo muszę powiedzieć, że akurat ja mogę tutaj powiedzieć o Kubie, że yy, no Kuba był moim przeciwieństwem. Kuba był właśnie taki e, niewychylający się, mm, może z własnym zdaniem, ale on nie, nie za często wypowiadał te zdanie, może w takich mniejszych grupkach bądź pojedynczej osobie. E, no, był zrównoważony, na pewno myślę odróżniał się od e, innych panów, bo też widziałam, że oni robili mm, jakby też pewne rzeczy pod publikę, nie oszukujmy się. No także no, on mi tutaj tym zaimponował, że no, jest taki, taki nie pod kamery, że jego osoba właśnie jest pod kamery, tak?